Siemano wszystkim, z tej strony Kiwo i witam was w kolejnym poradniku, w którym mam nadzieję wam pomogę z wywalaniem gry Metro Last Light. Oczywiście no sytuacja znana, uruchamiamy grę, chcemy sobie już zagrać, już zaciesz na twarzy i tu nagle albo crash, albo po chwili się zacina i naszą kochaną kombinacją Ctrl-Alt-Delete próbujemy wyłączyć, jeszcze raz uruchomić grę. Więc co musimy zrobić, jeżeli gra nam się nie uruchamia, bądź po wcześniejszym wyłączeniu jej naszym kochanym sposobem wyskakuje nam na monitorze Out of Rage. Chyba tak to się czyta. Musimy najpierw wejść w panel sterowania, opcje folderów, widok i zaznaczamy opcję pokaż ukryte pliki, foldery i dyski. Dajemy zastosuj, OK i wychodzimy. Następnie wchodzimy w komputer, dysk C, użytkownicy, nazwa użytkownika, AppData, local, for a game, Metro LL. Tu nie jestem pewien, czy każdy będzie miał z Was tak samo, ale to będzie najbardziej prawdopodobne, że to ten folder. I plik user. Chyba tak to się czyta, nie wiem. Szukamy linijki. Gdzie ona jest? Tu. R, API. I jeżeli gra nam się crashuje, najbardziej prawdopodobne jest to, że tu będzie 0. Sprawdzałem tą linijkę, kiedy próbowałem sobie jakoś zwiększyć FPS-y i przez tą linijkę mi się gra w ogóle już nie uruchamiała. Więc wiem, że dzięki niej gra się uruchamia. Tak samo miałem sytuację, gdzie grę mi zacięło i nagle wyskakiwał mi błąd out of range. Czyli po prostu mój monitor chyba nie obsługiwał tej rozdzielczości, która była uruchomiona, ustawiona bardziej. Więc tutaj oczywiście mamy zmiana rozdzielczości oraz ta opcja powinna być na 1. Nie może być na 0. Jeżeli będzie na 0, to już mamy głównego winowajcę, dlaczego gra nam się crashuje. Mam nadzieję, że Wam pomogłem. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie i narka wszystkim.